Heja, witam wszystkich w kolejnym odcinku z F N A F Simulator. Dzisiaj zrobimy coś, na co bardzo długo czekałem, czyli zagramy sobie Glitchtrapem. A poza tym nasze menu główne coś się zmieniło. Właśnie mam tutaj Scrap Baby, ale chyba jeszcze w opisach nie mamy jej właśnie opisu. Ale najpierw zacznijmy właśnie od Glitchtrapa. Jestem bardzo ciekawy, jak to nam pójdzie. Co za muzyka? Lag Spike. O! Ciekawe. On wyszedł z gry? Nie ma tutaj właśnie tego plusztrapa. Ale widzę, że sama mapa się nie zmieniła. Uuu. Nie wiem co daje, ale to jest bardzo ciekawe. No, coś się tutaj pozmieniało. Korytarze nadal nie są odblokowane. Ale bardzo szybciutko chodzi, co bardzo mi się podoba. Tutaj on cały czas się patrzy. Zderzenie z samym sobą, bo to jest ta sama postać. Dobra. To to... To jest blok jakiś? Ciekawe. Może coś tutaj jest. Jakaś kaseta. A w sumie chyba żadnych nowych kaset nie było. Dobra. Masz mi wejść? Drzwi tutaj nadal są zamknięte, ale coś tutaj jest. Tam jest jakiś monitor. Ciekawe. A czy jak ja tam wejdę do tej mocy, to on mnie zauważy w ogóle i będzie mógł mnie zatrzymać? Czy on naprawdę pokazał te dwa charakterystyczne palce?
Najpierw pozbieramy sobie fast coiny, bo to bardzo istotna rzecz. Nie wiem w ogóle, co to jest. I prawdopodobnie w tym update'cie się tego nie dowiemy. Hello, Springy. Dobra. Dasz mi cholera wyjść? No. Uuu. Fajnie, ciekawie. Ale nie ma tu jeszcze tego plusztrapa, więc takie trochę... A. Dobra. Szkoda, że drzwi nie da się otworzyć. Z chęcią bym tam wlazł i zobaczył, co tam jest. No nie ma czekania. On tak długo teraz stoi tę kamerę, że bez trudu mogę go zabić. Ten animatronik chyba jest wolniejszy niż wcześniej, chyba że coś mi się pomyliło. Uuu, coiny. Pamiętacie, jak kiedyś coiny wyglądały całkowicie inaczej i były tylko takie jasne kwadraty i nic więcej? Uuu, dziesięć coinów, gra jest hojna dzisiaj. A, udało mi się.
What's wrong? Am I too fast for ya?
Okej. Zobaczymy sobie teraz tak. Może się uda? A nie. Odbija się, szkoda. Tak mnie ciekawi, co tam jest. A no niestety tam się nie dostaniemy na chwilę obecną. Odbiłem się od ściany? Ale laga. Dostałem. Zagramy sobie standardowo jeszcze tą nową postacią. Ale on fajnie szybko chodzi. Ach, chciałem spróbować, czemu nie?
Dobra. Czy jak używam tej mocy, to bariera całkowicie znika i mogę sobie spokojnie przejść? A, udało mi się. Okej, to na tyle chyba w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnych materiałach. Na razie.